Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Gosia Wyczawska z tej strony. Dzisiaj opowiem Wam o takim wspaniałym olejku, absolutnie wyjątkowym olejku. Może nie takim oczywistym, ale o bardzo wielu zastosowaniach i bardzo głęboko działającym na nasz umysł. Oczywiście mowa o olejku z drzewa herbacianego, który jest wyjątkowym olejkiem. Pomógł mi już w bardzo wielu różnych sytuacjach, zarówno u mnie, jak i u moich dzieci, o których Wam zaraz opowiem. Ale zanim Wam opowiem, pokażę Wam tutaj, jaki ładny pajączek sobie po mnie chodzi. Zwykle boję się pająków, <laughs> więc go zdmuchnę. Mam nadzieję, że sobie pójdzie spokojnie. U mnie dzisiaj piękna pogoda, która w zasadzie do tego mnie przekonała, aby nakręcić dla Was kolejny film i tym razem o olejku właśnie z drzewka herbacianego. Ten olejek jest, jak powiedziałam wcześniej, bardzo szeroko stosowany i ma wiele możliwości. Bardzo silnie działa przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie, ale również przeciwgrzybiczo. Więc jak łatwo można się domyśleć, może być wykorzystywany do wszelkich infekcji, których podłożem jest infekcja bakteryjna, wirusowa albo grzybicza. Zarówno przy wszystkich infekcjach górnych, dolnych dróg oddechowych, czyli na przykład jak mamy infekcję oskrzeli, czy mamy w ogóle kaszel, katar, to jak najbardziej możemy sięgnąć po taki olejek, olejek z drzewka herbacianego. Wtedy najlepiej zastosować go do inhalacji. Można zrobić taką parówkę, które w zasadzie też często robimy właściwie w okresie takim jesienno-zimowym, kiedy bardzo często, bardzo rzadko dopada nas katar albo ból zatok, ale jak już dopadnie, to właśnie sięgamy po olejek z drzewka herbacianego. Oprócz takiego zastosowania na układ oddechowy, na kaszel, katar, zapalenie oskrzeli, to jeszcze sięgamy po niego w problemach z uszami. Z uszami bardzo często właśnie w takich okresach, kiedy zimne wiatry po prostu nam tutaj robią złą robotę, sięgamy właśnie po olejek albo zapobiegawczo. Słuchajcie, siadłam sobie chyba w jakieś miejsce, w którym jest <laughs> bardzo dużo małych pająków. To nic, przeżyję, chociaż się w zasadzie trochę ich boję, ale może jakoś uda mi się opowiedzieć Wam wszystko do końca. Więc różnego rodzaju wysypki, różnego rodzaju trądzik, o którym też możecie znaleźć informacje w moim poprzednim filmie, bo o tym mówiłam. Także tutaj problemy skórne bardzo fajnie się, na problemy skórne bardzo fajnie się sprawdza właśnie olejek z drzewka herbacianego. Może on być jeszcze stosowany przy problemach na przykład z dziąsłami albo w ogóle z jamą ustną. Jeżeli macie coś takiego jak afty czy pleśniawki, oczywiście nie u dzieci, bo u malutkich dzieci nie używamy olejków, to jak najbardziej można <clears throat> na przykład dodać jedną kroplę do łyżki oleju kokosowego i sobie popłukać. Wiele osób w tej chwili też płucze usta właśnie olejem kokosowym. To fajnie jest dodać sobie albo olejek miętowy, albo z drzewka herbacianego, żeby tą jamę ustną troszeczkę tak zdezynfekować dodatkowo. Innym jego zastosowaniem to jest zastosowanie na przykład przy sprawach grzybiczych na stopach. Często po basenach wychodzimy i łapiemy, zwłaszcza w takim okresie letnim, gdzie mamy dostęp do takich publicznych basenów, kąpielisk. Wtedy czasami zdarza się, że łapiemy jakąś infekcję skóry właśnie na stopach. Więc olejek z drzewka herbacianego, ja do niego dodaję często na przykład w takich sytuacjach albo radzę moim klientom dodawać olejek oregano. Oczywiście oba muszą być rozcieńczone wówczas i na noc każdego wieczoru można spokojnie aplikować na skórę stóp. Olejek z drzewka herbacianego to bardzo popularny olejek, jeśli chodzi o na przykład infekcję gardła, ból gardła razem z innymi olejkami, albo sam może być stosowany z powodzeniem, bardzo szybko daje ukojenie i wtedy można również u mniejszych dzieci stosować taki olejek, oczywiście nie u bardzo malutkich. Tutaj u małych dzieci z dużą ostrożnością należy taki olejek używać, oczywiście odpowiednio rozcieńczać. Ja wszystkie takie najważniejsze informacje zebrałam w moim poradniku olejkowym, do którego możecie sobie sięgnąć i poczytać tak naprawdę dużą dawkę wiedzy. I tutaj taką ciekawostkę mam dla Was. Aborygeni dawno, dawno temu używali drzewka, liści, konkretnie liści z drzewka herbacianego, używali do leczenia ran i różnego rodzaju infekcji właśnie skóry. Więc ta roślina była już od dawien dawna używana na różne sposoby, w różnych postaciach. Były to zarówno okłady z liści, czy tam z różnych części innych rośliny. Były robione wyciągi, były robione oleje różnego rodzaju eteryczne, więc historia też pokazuje, że to jest bardzo skuteczne remedium na wiele, wiele problemów ze zdrowiem. Więc warto sięgać po olejek z drzewka herbacianego jako alternatywa wielu, wielu różnych medykamentów, które niestety niosą ze sobą skutki uboczne. I niejednokrotnie jest to lepszy efekt. Musimy tylko pamiętać o jednej bardzo ważnej kwestii, że na rynku mamy bardzo różne jakości olejków eterycznych. W większości nie są to olejki eteryczne, a substancje zapachowe, które są wytworzone w laboratorium i one na pewno nam nie pomogą, a mogą nawet zaszkodzić. Więc musimy zwracać uwagę na to, czy jest to produkt naturalny, czy to jest rzeczywiście Ekstrakt z rośliny, którą chcemy akuratnie użyć. Jeśli macie jakieś pytania albo chcielibyście, abym o czymś opowiedziała konkretnie, to piszcie, ja na pewno ustosunkuję się do Waszych próśb i pytań i opowiem o tym być może, co chcielibyście wiedzieć więcej o różnych olejkach. Więc pozdrawiam i zachęcam do obejrzenia różnych innych moich filmów i oczywiście do subskrybowania kanału, bo będzie tutaj bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy. Pozdrawiam!